I dlatego Ci życzę. Każdego dnia zaczynam kolejny rok mojego życia. Każdego dnia zaczynasz kolejny rok twojego życia. Każdego dnia zaczynam coś, co kończy tylko pozornie. Każdego dnia zaczynamy coś, co kończymy tylko pozornie, ale co niesie nas jak jakaś fala do punktu, w którym zaczniemy coś zupełnie innego, w sposób, jakiego teraz sobie nie wyobrażamy. I nie będzie to tylko kolejny rok. Póki co, zanim nastąpi ten doniosły moment, uwalniający od kolejnych zaczynań, chciałabym mieć każdy dzień taki przyjemny i zaczynać kolejny rok życia przemiło. Niech będzie ciekawie, mądrze, niech dobra fala łączy mnie z fajnymi ludźmi, kołysze łagodnie i czule. I niech w twoim kolejnym dniu będzie przyjemnie, ciekawie, mądrze, żeby pojawiali się sami fajni ludzie i żeby długo trwały rozkołysane chwile. I jeszcze życzę Ci odwagi, ale nie takiego nagłego impulsu, ale stabilnej siły przepływającej przez całe ciało codziennie i przez wszystkie noce. I przez wszystkie noce. Życzę Ci marzeń przekraczających horyzonty, nabierających treści w swoim tempie, na swój sposób, na Twój sposób, w Twoim tempie. Marzeń cieszących Cię, dopełniających Cię, zadziwiających. I życzę Ci, żeby Twoi bliscy i Twoi dalecy mieli zawsze otwarte głowy, otwarte oczy, otwarte serca, żeby widzieli Cię tak naprawdę, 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 żeby czuli Cię, rozumieli i nigdy nie odwracali się plecami. I życzę Ci krajobrazów, które zapierają dech w piersiach. Niech piękno płynie do Ciebie w każdej chwili. Właśnie teraz i każdego dnia. Każdego dnia, bo zaczynasz kolejny rok swojego życia, układasz własną rzeczywistość, a tym samym dorzucasz opracowaną przez siebie część do naszej wspólnej układanki. Ty to robisz, ja to robię, oni też to robią. Każdego dnia. I dlatego życzę nam dobrej zabawy.
I dlatego życzę nam dobrej zabawy. Ja bawię się całkiem nieźle. Każdego dnia i zaczynam coś, co kończy się tylko pozornie. <laughs> Każdego dnia zaczynam coś, co kończy się tylko pozornie. Każdego dnia zaczynam.